Ja witam się na moim kanale. Pierwszy odcinek, jak zrobić ładnego skina. O, o tym zapomniałam. O. Y, muzyki nie mam wzięte, bo niby po co? Bo mnie ich zaczęło ogólnie wkurzać, bo ja już dosyć długo gram i ostatnio ogólnie będę miała nowy filmik z gacza, z KineMastera. Yy, dziewczyna z dzicy. Dziczy. I ogólnie tu są takie postacie, które robiłam. To są wszyscy tiktokerzy, których lubię. Ale nie będę wam o tym zbytnio mówić, przedłużać. I na razie nie będę wam pokazywała czołówki, bo dopiero nawet nie mam jeszcze rozpoczęcia. A jak widać, mam jeden klejnocik. Ale nie o tym dzisiaj, tylko jak zrobić ładnego skina gacza. Ja wchodzę najpierw tu. To jest body, body and poses, czyli pozy. I wybieram sobie kolor, jaki chcę. Czasami nawet biały sobie wybieram. I bardzo rzadko ten, bo najbardziej lubię te, ale jak ktoś ma taki kolor skóry, to nie oceniam, tylko liczy się, by się z tym dobrze czuł. No więc ja wybrałem ten kolor, wy możecie inny. I ja ogólnie biorę tak. Yy, tak biorę. I biorę se... Um, nie ten. Yy, Okej, okay, co by tu... Hmm, bo ja ogólnie miałam pomysł właśnie, ale chcę się z wami podzielić, bo dopiero zaczynam. Okej. Okay. Um, dobra. Lecimy dalej i biorę to. I biorę kolor dany, jaki chcę i w moim przypadku to będzie, bo ja tak sobie losuję kolory. O, no, bardzo rzadko ja używam innych. Ja prawie w ogóle tych tu kolorów nie używam. Ja bardzo rzadko nich, z nich korzystam. O. I mi tak coś wyszło. Hmm, co by tutaj jeszcze, może jakiś ten... No, fajnie wygląda. I ja biorę tak. Biorę ten, tak. Nie ten. O.
I ja mam ogólnie inną wersję gacza. I nie będę zbytnio nagrywała, jak to zrobić, ale zrobię w KineMaster, bo serio, ja, ja nie lubię kasować. Okej, lecimy. Ok. Cyk. I tryk. No. Ale pokażę wam niektóre odcinki, jak coś zainstalować Happy Moda. Okej, teraz lecimy na ciuchy. Um, ja biorę tak i to. Naj, najczęściej to, to ogólnie biorę. Takie kolory, jak biorę taką bluzkę i coś takiego. I biorę tę spódnicę i też ją biorę na czarny. Bo nie, bo nie wiem, jak osoba mnie nie widziała. Oczywiście potem niektórym, którzy na to wpadną, a nie będą wiedzieli, co to jest, to po prostu um, pokażę wam już, jak zrobimy skinka. Lecz ja biorę to. O, cyk. To ogólnie mają być kozaczki, więc błagam bez hejtów. Bo serio, pff, serio czasami mam urwanie głowy. O. Okej. I czy stąd coś brać? Ja wezmę uszy. I tak. Okej. O. <laughs> Dobra, jaki by tu dać ogon? Ten. I biorę ten kolor co szybciej, biorę. I to. Bo mi się już bardzo podoba ten skin. Chociaż nawet go nie dokończyłam jeszcze. Ale już widzę, że to jest bardzo ładne. I chyba ja tego skina niszczyć absolutnie nie będę. Wręcz przeciwnie, ja go zostawiam. Okej. Co by tu wziąć? Telefon wezmę.
Okej. Yy. Tyk, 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 klik. Bum, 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 bum. O. O. I tak ogólnie wygląda ten skin. O. Yy, co by tutaj jeszcze dodać? Yy, może wam narysuję nawet. Cyk. Tak on wygląda. Bardzo fajny. Mi się bardzo, to bardzo podoba. Gaszę. Gasimy. I teraz, jak mówiłam, lecimy i wam pokażę niektórym, jak się to nazywa. Okej, a więc już jesteśmy na moim koncie i to robimy. Więc co to mi się tu? Yy, tak, tak, tak. Ja nie chcę z czymś połączenia. Okej. A, Mobizen. To tak. Okej. I już wpisujemy. G, A przez C H i live. I okej. Okay. Teraz wam pokażę. Dobra. Yy, pędzel. I to jest to. Yy, źle to narysowałam. To jest to. I to instalujecie. Po takie... No, muszę to zgasić. To rysowanie. Yy, żeby mieć takie fajne rzeczy. Oczywiście nie będziecie mieli wersji, którą ja mam, bo wersję, którą ja mam, trochę ciężej się po prostu, no, instaluje. Ale okej. Kawaii World i różne takie. No. Może jak ja bardzo lubię gacha, to nawet sobie to wezmę, zainstaluję. Gacha Life Warpers. Dobra, myślę, że to było tyle w filmie. Nie będę już zanudzał was z tym, że, że to się instaluje. Więc do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Narka. Ale tak naprawdę. <laughs> Narka, tylko mam trochę... Eee, dobra, narka.